Cześć! Dziś przyjrzymy się 7 najważniejszym greckim bogom oraz ich atrybutom. Dodatkowo na koniec odcinka wskażę, który z nich był najpotężniejszy i dlaczego. Zapraszam. Miejsce siódme. Hades. Hades był bratem Zeusa i Posejdona, panem podziemi i świata zmarłych. Mimo że był jednym z głównych bogów greckich, nie mieszkał na Olimpie, a jego królestwem były mroczne i tajemnicze podziemia. Hades był synem Kronosa i Rei, a jego żoną była Persefona, którą porwał do swojego królestwa. Hades był znany ze swojego surowego, ale sprawiedliwego rządzenia, a jego atrybutami były hełm niewidzialności, trójgłowy pies Cerber i berło. Hades był czczony w całej starożytnej Grecji, ale jego kult był mniej popularny niż kult innych bogów olimpijskich. Ciekawostką jest to, że Hades był jednym z najbogatszych bogów, ponieważ jego królestwem były wszystkie bogactwa ziemi, w tym metale i kamienie szlachetne. Miejsce szóste. Ares. Ares był bogiem wojny, konfliktów i odwagi, a także jednym z 12 bogów olimpijskich. Jego rodzicami byli Zeus i Hera, co czyni go jednym z najważniejszych bóstw w mitologii greckiej. Mimo swojego boskiego pochodzenia, Ares nie był szczególnie lubiany ani przez bogów, ani przez ludzi. Był uważany za brutalnego, agresywnego i nieobliczalnego boga, który czerpał przyjemność z chaosu, wojny i przemocy. Jego rzymskim odpowiednikiem był Mars, który jednak miał znacznie pozytywniejsze konotacje i był ściśle związany z ochroną państwa i rolnictwem. Ares był często przedstawiany jako silny, zbrojny wojownik, a jego atrybutami były hełm, tarcza, włócznia oraz pochwa. W kulturze i sztuce starożytnej Grecji Ares był często przedstawiany w scenach balistycznych, walcząc z bohaterami lub innymi bogami. Mimo swojej brutalności i wojowniczego charakteru, Ares odgrywał kluczową rolę w mitologii greckiej, symbolizując surową, nieuchronną stronę wojny i konfliktu. Jego postać przypominała o ciemnych aspektach ludzkiej natury, ale także o odwadze, sile i determinacji, które są niezbędne w obliczu przeciwności. Miejsce piąte. Afrodyta. Afrodyta była boginią miłości, piękna i pożądania. Była uważaną za jedną z najpiękniejszych bogiń Olimpu. Według mitologii greckiej urodziła się z piany morskiej, a jej atrybutami były muszla, lustra oraz róża. Afrodyta była żoną Hefajstosa, lecz miała liczne romanse, w tym np. z Aresem i Adonisem. Była czczona w całej starożytnej Grecji, a jej głównymi sanktuariami były Cypr i Korynt. Ciekawostką jest to, że Afrodyta była matką Erosa, czyli Amora i Harmonii, a także wielu innych dzieci z różnymi partnerami. Miejsce czwarte. Atena. Atena była boginią mądrości, wojny i rzemiosła, uważaną za opiekunkę bohaterów i miasta Ateny. Była córką Zeusa, a jej narodziny były przedmiotem wielu mitów. Najbardziej znanym jest mit o jej narodzinach z głowy Zeusa w pełnej zbroi. Mawiano, że Atena była dziewicą i była znana ze swojej mądrości, sprawiedliwości oraz umiłowania pokoju. Jej atrybutami były sowa, tarcza zwana egidą i włócznia. Ciekawostką jest to, że Atena była patronką wielu bohaterów, w tym Odyseusza i Heraklesa. Miejsce trzecie.
Posejdon. Posejdon był bratem Zeusa, panem mórz, trzęsień ziemi i koni. Uważany za jednego z najważniejszych bogów greckich, zasiadał na Olimpie obok swojego rodzeństwa. Posejdon był synem Kronosa i Rei, a jego atrybutami były trójząb, delfin i koń. Był znany ze swojej siły, ale także ze swojego gniewu i kapryśnego charakteru. Posejdon był czczony na całym obszarze starożytnej Grecji, ale jego głównym sanktuarium było miasto Ateny. Ciekawostką jest to, że Posejdon rywalizował z Ateną o patronat nad Atenami, ostatecznie przegrywając tą rywalizację. Miejsce drugie. Hera. Hera była żoną Zeusa i królową bogów, czczoną jako bogini małżeństwa i narodzin. Była córką Kronosa i Rei, a jej rodzeństwem byli Zeus, Posejdon, Hades, Hestia i Demeter. Hera była znana ze swojego piękna, ale także ze swojego gniewu, szczególnie w stosunku do licznych kochanek i nieślubnych dzieci Zeusa. Jej atrybutami były paw, diadem i jabłko granatu. Hera była czczona w całej starożytnej Grecji, a jej głównym sanktuarium była świątynia w Argos. Ciekawostką jest to, że Hera była matką Aresa, Hebe i Hefajstosa, a także macochą dla wielu innych bogów i bohaterów. Miejsce pierwsze. Zeus. Zeus był najpotężniejszym i najważniejszym z bogów greckich, władającym niebem i piorunami. Uważany jest za ojca bogów i ludzi, panował z Olimpu, gdzie zasiadał na złotym tronie. Zeus był synem Kronosa i Rei, a jego rodzeństwem byli Hestia, Hera, Demeter, Posejdon i Hades. Zeus był znany ze swojej mocy, sprawiedliwości, ale także ze swoich licznych romansów z boginiami i śmiertelniczkami. Jego atrybutami były piorun, orzeł i tarcza zwana egidą. Zeus był czczony w całej starożytnej Grecji, a najważniejszym jego sanktuarium była świątynia w Olimpii, gdzie odbywały się starożytne igrzyska olimpijskie. Ciekawostką jest to, że kult Zeusa był tak silny, że jego imię przetrwało do czasów nowożytnych w wielu kulturach i religiach. Jako władca bogów Zeus miał obowiązek utrzymania porządku i sprawiedliwości na świecie, karząc tych, którzy czynili zło, a nagradzając tych, którzy postępowali słusznie. Jego decyzje były ostateczne i nawet inni bogowie musieli się im podporządkować. Ze względu na swoją potęgę, autorytet i umiejętność utrzymania porządku na świecie, Zeus był uznawany za najpotężniejszego boga w panteonie greckim. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Podzielcie się w komentarzach, jakie zestawienia chcielibyście jeszcze zobaczyć.